Hej, słyszałem, że jeszcze nic nie masz z Wojan Shop.
Jest na to idealna okazja, ponieważ zbliża się Dzień Dziecka.
Najlepszy prezent na Dzień Dziecka znajdziesz na wojanshop kropka p l. Zrób zamówienie już dzisiaj, aby mieć pewność, że dojdzie na czas.
Kto dłużej wytrzyma w kole fortuny, wygrywa milion robuxów, widzowie, więc sprawdźmy, czy będziemy tym szczęśliwcem. Spójrzcie, mamy tutaj koło, nie możemy dotykać czerwonego koloru, to jest zakazane. Nigdy w życiu, przenigdy nie dotykaj czerwonego koloru o trzeciej w nocy. Patrz, tamten gościu na przykład dotknął i zginął, biedny, nie ma go już. Spójrzcie, trzydzieści trzy osoby są tutaj w środku, gra zaczyna się za trzy, dwa, jeden. I co się będzie działo? Lecimy w takim razie, pierwsza rzecz. Will drop in, ok, move out the way. Czemu? O lol, co to jest? Jakaś, jakaś ośmiornica tutaj powstała nagle. Ej, mam nadzieję, że ona nas nie zaatakuje jakoś. Można wejść jej między nogi? Czekaj, wchodzę między... Nie da się. Ej, a co to? O, wow! Wow! O, się przestraszyłem, słuchajcie. Patrzcie na to. Eś, musimy to przeskakiwać, już mam połowę H P, nie? Okej. Mam nadzieję, że przetrwam to, mam nadzieję, że dam radę. I jak na razie bardzo dużo osób się utrzymuje. O, jest koniec, dobra. Avalanche, czyli jakaś lawina zaraz spadnie, nie! Dobra, musimy uważać, patrzcie, ile tutaj e, jakieś... Co to są? Jakieś ogromne kule tutaj lecą. O nie, dostałem obrażenia jakimś cudem, przecież o, to mnie nie walnęło, nie? Jakim cudem dostałem obrażenia? Dobra, czemu wszyscy stoją? A, bo tutaj jest jeden wielki głaz i on chronił ich, dlatego tutaj wszyscy stali. Ej, póki co bardzo dużo osób się trzyma, więc spróbujmy, no, no, czekaj. Three, three cannons have spawned. Oj, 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 co to jest? Małe jakieś zwierzaczki, widzicie? Trzeba na to uważać. Małe hagi wagi. Goni nas mały slime z Robloxa. Prawie jak w Minecraft, co nie? Smiley. Ej, slime, slime, zostaw nas, slime, zostaw nas. Dobrze, on chyba się skupił na, na kimś innym, więc mamy tutaj spokój. Możemy sobie spokojnie chillować. Wiesz, o co chodzi. Mord- o, mordeczko, nie! Proszę mnie zostawić. Rybcia! Ej, rybcia specjalnie na mnie tutaj e, próbuje go zrzucić. Uuu! O, dobra, udało mi się przeskoczyć. Teraz mamy ścianę. Wojan, to ty? Nie, mordeczko, to nie ja. E, to podróba Wojana, Wojan Team. Ale podróba Wojana nosi Wojan Team, więc jest i tak git. Okej, co to jest? Paparazzi przyszła mnie tutaj obserwować. A co to jest? To ma mnie w jakikolwiek sposób, nie wiem, rozwalić? O, ho, ho. Ciebie, mordeczko, rozwaliło, współczuję. O, patrz, jaki ten jest swag, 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 Roblox swag. Patrz, jaką ma bluzę, patrz, jakie ma okulary. Rybcia has gotten a laser gun. O nie! Laser gun ma jakiś. Who turned off the thermostat? O nie, czyli jest zimno, tak? Czyli jest zimno, musimy uważać. O nie! O nie! O nie, szybko idź na to obby. Szybko, to będzie lawa. To będzie lawa. Musimy iść na samą górę, okej. Jest! Jestem bezpieczny. Ale dużo osób jest wywalonych, patrzcie. Zostało tylko dwanaście, jedenaście, więc naprawdę trzeba się trzymać. Trzeba tutaj uważać, nie możemy zginąć. Trzeba tutaj bardzo uważać. Players left alive dwanaście. A random person will receive a force. Na jedną minutę ktoś będzie miał giga mocną broń.
Pewnie wykorzysta we mnie tą broń, co nie? A random will have gun, e, huge head. O, duża głowa, patrz, jeden gościu ma dużą głowę. LOL. Max Crook is a genius. Jest geniuszem. A random person will receive... Co to jest? Tu co chwilę coś się zmienia. Dobra, ja nie nadążam tego czytać. Okej, trzynaście osób cały czas jest, więc dobrze. Meteors will begin to from... Uh, fall to... O, dobra, meteory spadną z nieba za trzy, dwa, jeden. Patrzcie, faktycznie meteoryty tutaj już lecą. Musimy na nie uważać, musimy na nie uważać. Nie mogę dać się meteorytom. Nie mogę, nie mogę. Uciekam, uciekam. Aaaa! Jest git, jest git. Jestem w bezpiecznym miejscu. Muszę teraz troszeczkę tutaj... Ej! Co to za odgłos? A dobra, to jest odgłos meteorytów. Myślałem, że ktoś strzela w nas. Dobrze. Daliśmy radę, przetrwaliśmy to. Watch out from the zombies. Nie, zombiaki! Uciekamy od zombiaków, patrz. Prawie jak w Minecraft, to co nie? Ewakuacja! Proszę mnie zostawić. Ej, czy ten zombiak się na mnie uwziął? On się na mnie uwziął! Zombie za mną idzie! Aaaa! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! A bumper cars will appear in... O dobra, czyli zaraz bumper cary jakieś będą. Co to są? Ej, co to za muzyczka? Głośno, głośno, głośno! Czekajcie, muszę to ściszyć. Dobra, nie słychać. Ojejku, ojejku, patrzcie na to. Patrzcie na to. Dajmy radę. Okej, dobra, już nie ma muzyczki na szczęście. Co ja zrobiłem? O, co ja zrobiłem? Tornado! Patrz, patrz. Ogromne tornado! Trzeba uważać na to tornado, żeby nas nie zjadło. Two random players will... O nie. Dwie, made... Dobra, coś, zaraz coś kolejnego się wydarzy. Nie wiem do końca co. dziesięć osób póki co jeszcze się trzyma, więc trzymamy się, widzowie. O nie, ktoś ma miecz! Słyszałem, jak ktoś używał miecz. Proszę, niech nikt nie wykorzystuje miecza na mnie, okej? Ja sobie tutaj chilluję spokojnie. Ej, a co to jest? Exit, wyjście. Czy chcecie wyjść? Do... Ja nie chcę wyjść. Jump over the laser. Ej, co jest? Ludzie wyszli gdzieś. O! Dobra, laser, okej. Ludzie gdzieś wyszli, a ja nie chciałem wychodzić, bo się bałem, że już nie wrócę. Gdzie oni e, poszli? Gdzie ich przeteleportowało? Dziewięć osób zostało tylko. Oj, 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 first one to get to the top. Pierwszy, który dotrze na samą górę, coś wygrywa. Dobra, spróbujmy się tam dostać, spróbujmy się tam dostać. Nie, tam już ktoś będzie pierwszy. Tam już ktoś będzie pierwszy. Przede mną. Nie. A! No i spadłem na sam dół. Co on dostał? Ojejku, co to jest? Kręgle jakieś ogromne. A tam jest statek! Ogromny statek! Nie! Proszę, proszę mnie nie bić! Proszę mnie nie bić! Proszę mnie nie bić! Błagam! Dobra, ogromne kule ze statku lecą. Troszeczkę jak w Stumble Guys, co nie? Nie, no dobra, niech to już się skończy, niech to już przestanie. O, super, przestało. Super, leci. Ej, co to jest? Małpa jest za mną, halo, małpa! Elu, czemu on ma twarz małpy? Bartek, dlaczego masz skina z twarzą małpy? O co tutaj chodzi? Ej, czemu ona je burgera? Ja też chcę zjeść burgera. Dobra, zjedzmy burgera, zobaczymy, czy jest dobry. Mmm, pyszny byli, dobry burgerek. Random person... Co? Dostał jakąś suszarkę. Co to jest? Jakaś losowa osoba dostała chyba suszarkę. Ej, co to było? Jakiś wolny żółw. <laughs> Żółw. Ślimak. Chodzi o to, że to był ślimak.
Patrz na to, ślimak jest zabójczy! O nie, U F O, U F O, U F O, U F O! Nie, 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 mnie nie bierz, mnie nie bierz, mnie nie bierz, ja nie jestem dobry, ja nie jestem dobry na testy. U F O, U F O! A, dobra, uciekłem, uciekłem przed U F O, jest dobrze. E, halo? Dobra, czy to jest dobre miejsce dla U F O? Nie! O, dobra, udało nam się przetrwać, widzowie, super! I co mamy dalej? Bartek, powiedz mi, co mamy dalej? Ty małpo, czemu wyglądasz jak małpka? Lol, czemu masz twarz małpy? O co tutaj chodzi? Ej, co tam jest na górze? O nie, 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 ona miała miecz. Ona miała miecz tam na górze, ale dobra, póki co jest git, patrzcie. Mamy kolejną konkurencję. E, o, co jest? Ślizgo, ślizgu się, ślizgum się, ślizgam się pomocy. Jeszcze tylko sześć osób zostało, jesteśmy tak blisko. O nie, ulul, oberwałem od tego autka, ale te autka się ślizgają, bo przecież to jest lód. Gościu, chyba zimowych kuni założyłeś, co nie? Typku, o co ci chodzi? Ej, a co tam jest? Okej, nie wiem, nie wiem, ale to jest dalej, to tutaj nie... <gasps> A, bo to jedzie w naszą stronę. A, to jest clown! Clown z Koszalina! Patrzcie, musimy uważać na tego klauna. A tam jest jakiś, co to jest? Zostały tylko trzy osoby! Mamy szansę to wygrać! Dobrze, zostaniemy ostatni tutaj. Nie, kolejny clown. Czemu wszystkie na mnie lecą te klauny? Zostawcie mnie w spokoju, okej? Trzy osoby zostały tylko. Kto, kogo tutaj mamy? E, Match, Mathor i jakiś inny typek. Co to jest pillow? A, bitwa na poduszki! O! Nie! Nie! O, dobra, dobra, oberwał, oberwał, patrz! Ała! Dobra, patrz! Aż myślałem, że clown cię zaatakował. Co to jest? Pirate ship, o nie! Statek piracki, uciekamy, uciekamy, statek piracki. Na szczęście mamy jeszcze całkiem sporo H P, więc jest totalnie git. Trzy osoby, jak długo te trzy osoby wytrzymają? Zobaczymy, koniecznie oglądajcie do samego końca. Wiecie co? Skoro już są tylko trzy osoby, to ja założę okulary Wojan Team. Let's go! Watch out for the lava spinner. O nie, jak dotkniesz tego spinnera, to umierasz. A co tutaj jest? Nie, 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 dobra, trzeba uciekać, trzeba uciekać, bo lawa, nadchodzi lawa. Jest git, jest git, tutaj jesteśmy bezpieczni. No i teraz, widzowie, mam cool okulary Wojan Team. Ty też możesz być taki cool. Wystarczy, że właśnie wbijesz na wojanshop kropka p l i sobie sam ogarniesz takie okularki, co nie? Wbijaj, pierwsza linia w opisie wojanshop kropka p l. Ej, odpadła jakaś osoba! Zostałem sam z jednym typkiem, a on też ma mało H P. Ała, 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 ała. Dobra, prawie ja odpadłem, nie? Jest finał, mordeczko. I kto wygra? Kto wygra ten finał? Jak myślisz? Ja myślę, że ja wygram. Da się tutaj jakąś broń teraz mieć, jakoś kupić? Ej, wystarczy, że jedna z nas... <gasps> Co jest? Czemu on stał się taki duży? On ma H P boosta jakiegoś. Is a giant with H P boost, o co chodzi? Nie! Nie! Dostałem, dostałem, patrz co dostałem! Przyspieszenie, elo! Ale biegam szybko. O, ale jestem szybki! Ale jestem szybki! I za mną jest taki dym, słuchajcie. Zadymię go tak, że nie będzie mógł tutaj wejść. Do you dare enter? Only five allowed last... Dobra, czyli można tam wyjść, słuchajcie, ale nie wiem, czy ja to zrobię.
Mam miecz! Mam miecz! Idę go rozwalić. Idę go rozwalić z mieczem. Idę go rozwalić z mieczem. Prawie, prawie go rozwaliłem. No i co teraz? O, tutaj mamy Deadly ślimaka. Nie chciałbym do niego podchodzić, do Deadly ślimaka. Ej, ale ten miecz był giga słaby, on nam nic nie pomógł. Go ten tro... Dobra, patrz to, co to jest? Puu! Patrz! Rzuciłem w niego! I cały balon na niego upadł, a on nie stracił nic H P. Naprawdę. O, czy zmieścisz się w to? Dobra, zmieszczę się. Elo, zmieściłem się, a ty co? A ty co? Ty się nie zmieściłeś. Nie no, zmieściłeś się, ale jesteś gigantem. Don't go near it. Eee, a, don't go near it, czyli nie podchodź do tego za blisko. Nie podchodzę, odsuwam się, okej? A ty lepiej też tam się nie kręć wokół tego. Albo, albo lepiej się tam kręć. O nie, tornado leci, tornado! Evacuation, tornado! Tornado, mordeczku, czemu jesteś taki duży? Masz dużo H P. Weź go, gościu, to H P zostaw. Ej, czekaj, ja mogę wybierać y, event jaki chcę. Dobra, wybierzmy sobie mm, duel, nie. Hole in the wall, nie. Jakiś ciekawy można... Ej, dostałem blow! Dobra, patrz to. Puu, puu! Puu! Dostał? Dostał czy nie dostał? Nie, to nic nie pomaga. This could be useful. Dobra, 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 wskoczmy na to. Wskoczmy na to, wskoczyłem na to. I co? Ty na to nie wskoczysz. No kurczaki, wskoczył na to. Dobra, ja teraz jestem bezpieczny. A ty? A ty nie. Czemu on jest taki duży? Weź, gościu, zmniejsz się. I co teraz będzie? Three spinners will spawn. O nie, spinnery. Nie no, ile my jeszcze z tym gostkiem będziemy walczyć? To jest oficjalny finał normalnie, nie możemy tego przegrać. Raining tacos? Oj, oj, oj. Spadające taco, padające taco. On teraz padnie na sto procent. On teraz przegra. Spadające taco go rozwalam. Cannonballs? A, dobra, czyli mamy znowu statek piracki. Musimy na niego też uważać. O, jest git, jest git, jest git, póki co. Czy on dostaje jakiekolwiek obrażenia? On jest olbrzymem i on tych obrażeń chyba nie dostaje. No patrz, czemu on ciągle jest olbrzymem? Weź, gościu, strać trochę H P. Ała, oberwałem, oberwałem. Dobra, co się stało? Czy on... Zrespiło mu się coś? Nie, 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 nie rzucaj we mnie, nie rzucaj we mnie. Proszę we mnie nie rzucać. What? What? Został zdetonowany, wygrałem! Wygrałem! To the moon, mordeczku! Lecimy! To przez te okulary, właśnie tak, to przez te okulary Wojan Team, pierwsza linia w opisie. Zbliża się lato. Wiesz, co to oznacza? Słońce! Wiesz, co robi słońce? Świeci za mocno! Wiesz, co pomoże? Okulary Wojan Team! Nowe okulary idealne na lato. Wejdź na wojanshop kropka p l i sprawdź.